Bye bye sunset.
Do jakiej Polski chcesz jechać?
Do jakiej Polski, Zosia? Do tej Polski,
To tam piękne kot. Gdzie jest fajna pogoda.
gdzie słońce świeci nad Podkarpackim, a autostrady są nowe. Gdzie w krajobrazie widnieją kopalnie, szczególnie na Śląsku. Gdzie stadiony są lepsze niż na zachodzie. Gdzie na wsiach są jeszcze fajne drewniane domy. Gdzie nasi już byli. Gdzie rzeki są piękne. Gdzie można na ciągniku jechać. Gdzie mogę przejść przez most linowy nad Sanem. Gdzie auta blisko jadą za tobą, jak jedziesz przepisowo. Gdzie lasy są przepiękne, a grzyby jadalne. Gdzie Wisła płynie przez polską krainę. Gdzie słońce zachodzi. Gdzie jest bardzo pięknie.
I wspaniale.
Gdzie policja dzielnie broni swoich obywateli. Gdzie jeszcze można iść do wychodka.
Do wychodka można.
Gdzie możesz wejść na wysoką wieżę i widzieć całe miasta i rzeki. Gdzie najpiękniejsze w Europie wsie jeszcze są. Gdzie Kopernik się urodził. I gdzie napisał teorię heliocentryczną na tym uniwersytecie albo gdzieś tutaj w okolicy. Gdzie czekam na pociąg. I w pociągu jadę. Gdzie zegar słoneczny odmierza czas. Gdzie flagi polskie w małych miasteczkach na rynku
Są piękne.
są piękne. Gdzie krowy się pasą na pastwiskach przy drodze. Gdzie jest najtaniej na świecie. Gdzie woda jak wino smakuje. Gdzie mogę napić się wódki, jakbym chciał. <laughs> Albo mój ulubiony tymbark. A to chcę. Albo kawę, to też chcę. Albo może piwo, ale tego to sobie nie odmówię. Do jakiej Polski? Przecież Polska jest tylko jedna.
Przecież Polska jest tylko jedna.
Ale Polska jest tylko jedna.
Gdzie fajny czas w miastach jak Grudziądz można spędzić. Where you have really good time in cities like Grudziądz, if you can say that.
Is it Polish?
In Polish, yeah. Grudziądz, miasto, które przechodzi przez wiele ulic w innych krajach, w innych miastach polskich, zagranicznych, niemieckich, pewnie z innych krajów też, chociaż nie wiem dokładnie, ale to miasto przechodzi przez ulice różnych innych miast w Polsce i za granicą, głównie w Europie, ponieważ nie wiem, czy na innych kontynentach ta nazwa w ogóle kiedykolwiek została wypowiedziana.
Grudziądz! Grudziądz!
Tu jestem. Grudziądz, miasto, które nie jest górnicze, tak jak Zabrze, ale gdzie Wisła płynie przez tą grudziądzką krainę.
Tu jestem!